Cześć kochani, tu Agnieszka. Dzisiaj nagrywam w domu, nagrywam na moim tlenie, latamy po galeriach. Powiem Wam, że odwykłam, bo przez ostatnie tygodnie to generalnie kręciłam filmy na zewnątrz, po prostu kręciłyśmy różne przeglądy kolekcji, wyprzedaży i tak dalej. I tak dziwnie mi dzisiaj było wszystko to rozłożyć, zrobić taki pełny makijaż i tak dalej, ale okej. Słuchajcie, podsumowania. Czas na podsumowania miesiąca, czas na podsumowania czerwca, bo czerwiec się kończy. Dzisiaj będziecie mieć podsumowanie kosmetyczne, a podsumowanie ulubieńców szafy albo było wczoraj, albo będzie jutro. Zobaczymy po prostu, który film pierwszy wrzucę. Także tak, i powiem Wam, że dzisiaj wyjątkowo jest większa liczba ulubieńców miesiąca kosmetycznych. I nawet się ograniczyłam i paru rzeczy jeszcze nie pokazuję, bo bardzo je lubię, ale jeszcze tak chcę trochę się o nich dowiedzieć i ewentualnie powiem Wam o nich w czerwcu. Natomiast tak, ulubieńcy kosmetyczni. Co dzisiaj będzie? Dzisiaj będzie coś, co uznałam za bubel, ale znalazłam dla niego świetne zastosowanie, genialne i jest sztosem. Będzie coś bardzo praktycznego na lato, będzie coś, co pomaga mi z włosami, będzie genialny korektor, bardzo fajny puder i potwierdzę tutaj zdanie, które krąży po internecie. No i będzie coś, co uwielbiam jako taki właśnie letni zapach. Także słuchajcie, zaczynamy. Jeżeli jesteście ciekawi, ciekawe, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, oczywiście zostawiajcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i śledzić mnie na Instagramie. Aha, i jeszcze info dla tych z Instagrama osób, bo tam nie dawałam aktualizacji, co z moim Kirosławem, bo Kirosław był chory, na kroplówce, w Boże Ciało i tak dalej. Dostał antybiotyk, jest wszystko ok, wyzdrowiał. Tak tylko mówię, bo zapomniałam tam Wam na Instagramie dać znać, a myślę, że tutaj się mogłyście pojawić na tym filmie. Dobra, słuchajcie, zaczynamy i zaczniemy od bardzo dużego, pozytywnego zaskoczenia. Samarite i to jest Supreme Balm. No, Samarite chyba większość z Was zna. To są drogie kosmetyki, które mają doskonałe opinie. I generalnie ja na próbę zamówiłam sobie jakiś czas temu właśnie ten Supreme Balm i mówiłam Wam, że próbowałam go używać jako na przykład do ust i nie sprawdził mi się, po prostu się nie nadawał jak dla mnie i odstawiłam go i zastanawiałam się, do czego ja go zużyję i co ja z nim zrobię. Tutaj mamy w ogóle 0% wody, same różne tłuste rzeczy, olejki i tak dalej. No tego jest mnóstwo w składzie, to warto sobie poczytać. Skład jest bardzo fajny. No i tak, miałam takie małe opakowanie i niech dowodem na to, jak to jest dobre, będzie to, że jak zużyłam to, a nawet już kończąc to, zamówiłam duże opakowanie. Bo to jest po prostu sztos. I teraz Wam powiem na co. O, na tym dużym jest napisane 0% wody, 33 naturalne ekstrakty, 99% składników pochodzenia naturalnego. Także tak. I ten duży ma, zaraz Wam powiem, jaką pojemność, 90 ml, jego chyba trzeba zużyć w 6 miesięcy. Tak.
I teraz wiecie, na co to jest doskonałe? Ja Wam nieraz mówiłam i czasem się mnie pytałyście, co mi się w nogi dzieje. Mi wrastają włoski na nogach i to mnie swędzi po prostu. Ja się przez sen drapię i mi zostają blizny. Ja mam taką skórę na nogach, że mnie ugryzie komar, mi zostaje blizna. Ja się drapnę jakąś gałązką, jak gdzieś idę, mi zostaje blizna. Ale właśnie to swędzenie było najgorsze, jak mi wrastały włoski. I to niezależnie, czy już wjechałam na IPL, czy używałam jeszcze golarki takiej, siakiej, śmakiej. Nie mówiąc już o depilacji, słuchajcie, bo ja z depilacją też miałam do czynienia, to miałam tak wrastające włoski, że masakra. Nawet nie chcę na ten temat mówić. I właśnie, kiedyś stwierdziłam, dobra, to zużyję go na łydki po prostu, ten balsam. I byłam w takiej fazie, że właśnie te włoski gdzieś tam miałam dużo takich miejsc, które mnie swędziały. Nałożyłam ten balsam na łydki, słuchajcie, 15 minut, spokój. I w ogóle nic mnie nie swędziało. Jak ja się zorientowałam, jak to cudownie działa, no to używałam tego przez cały następny czas. Za każdym razem, jak widziałam, że coś może mnie swędzić, używałam tego. Ale nie używałam tego na przykład już tylko tak, żeby posmarować całe łydki. Używałam tego też punktowo, jako taki krem, który właśnie sprawiał, że przestawało mnie swędzić. I tak jak mówię, po zużyciu tego, właściwie jeszcze przed końcem tego ja <laughs> zamówiłam duże opakowanie. Dziewczyny, jak macie takie jakieś problematyczne rzeczy, to to jest cudo. Z tego zużyłam tyle. Widzicie, on ma taką oleistą konsystencję. To jest taki, powiem tak, bardziej wodniste masło do ciała, tak to można nazwać. Jak macie masła do ciała takie twarde, takie jak masło wyciągnięte z lodówki albo troszkę bardziej miękkie, to nie. To jest tak, jakbyście postawiły masło i by Wam się rozpuściło. Takie, wiecie, masło spożywcze trochę rozpuściło, więc forma podania jest też bardzo wygodna, bo jest słoiczek. Jeżeli chodzi o pojemność i stosunek pojemności do ceny, to może się Wam to wydawać mało, ale to jest bardzo wydajne. Tego naprawdę nie trzeba dużo, żeby posmarować całe na przykład łydki. Tego naprawdę dużo nie trzeba. Natomiast produkt drogi, ok, ale ja jestem w stanie za niego tyle zapłacić. On robi takie cuda dla mnie, że jestem w stanie. Nie wiem, czy to jest prawda, to co mi się wydaje, ale miałam wrażenie, że właśnie po kilku dniach nawet te blizny mi się tak jakby, wiecie, z takich swędzących różowych miejsc zrobiły mi się takie po prostu, wiecie, wygaszone, troszkę bardziej bliznowate, no jaśniejsze po prostu te miejsca. Także ja jestem tym zachwycona. To jest dla mnie hicior. I nawet sobie teraz posmaruję, słuchajcie, na nodze, bo mnie swędzi w jednym miejscu. O, i będzie zaraz ulga. Naprawdę, kocham to. I zapach jest też piękny, jest taki...
Ja wiem, ja ten zapach skądś znam. Trochę mi się jakby kojarzy z Carmexem, ale nie ma tam takiej miętowości. Takie zioła, ale takie przyjemne, trochę kwiatowe, no nie wiem, bardzo przyjemny zapach jest też, taki trochę orientalny, trudno powiedzieć. Także to była rzecz numer 1. Rzecz numer 2 to jest coś, co jest bardzo praktyczne na lato, tak jak wspomniałam na początku. Słuchajcie, filtr w sprayu. Bo oczywiście wszystkie wiemy, używamy filtrów i tak dalej w lecie. No powiedzmy, że nie zawsze to u mnie wychodzi. Jak nie wychodzę, jak na przykład mam tylko przebiec do sklepu z auta i tak dalej i przez cały dzień na przykład jakoś się nie bujam nigdzie, no to umówmy się, że nie daję tego filtra, bo wychodzę z założenia, że no załóżmy te 30 sekund od samochodu do sklepu mnie nie zabije po prostu. Chociaż może są tu osoby, które tak uważają, to już wasz problem. Ja tak uważam. Ale jeżeli wychodzę na dłużej, to właśnie jest ta zasada, że po 2-3 godzinach no, powinnyśmy ten filtr reaplikować, bo przestaje działać. No i oczywiście, jeżeli mamy jakiś tam makijaż, jest to utrudnienie. Ja widziałam dużo różnych poradników, jak to robić. Czekajcie, bo coś mi wpadło do oka. Jak to robić, czyli bierzemy gąbeczkę, odsączamy sebum, bierzemy gąbeczkę, wklepujemy ten filtr w kremie. No hello, ja bym się w życiu tak nie bawiła. I właśnie, to jest rozwiązanie. Filtr w sprayu, po prostu, z La Roche Posay. Ja mam taką małą pojemność, ja Wam go pokazywałam w jakimś holu kosmetycznym. I on się nazywa Anthelios, to jest filtr 50 SPF LSF, PA4 plusiki, UVA, UVB, antyoksydacja. I wiecie co? To jest bardzo fajna rzecz. On puszcza taką mgiełkę. To nie jest, nie wiem, czy będziecie widzieć, o. To nie jest taki filtr, że sika Wam na twarz, psika albo coś takiego, tylko to jest taka rzeczywiście mgła, którą jak psikacie, to tak delikatnie opada na twarz. I oczywiście no, taki filtr powinno się poczekać, aż się 20 minut wyjdzie na zewnątrz. Wiadomo, no ale jak już robimy reaplikację, no to zakładam, że jesteśmy na zewnątrz. Natomiast on po jakimś czasie po prostu na tej twarzy zasycha, coś takiego, bo on na początku jest tak skroplony na włoskach, na buzi, nie? No po prostu na skórze. Widać takie, taki jakby, no nie wiem, mgiełkę, coś takiego na twarzy, ale to po chwili właśnie się i nie wiem, czy wchłania, raczej osadza po prostu na tej twarzy. I jeżeli chodzi o wybłyszczanie, to on nie wybłyszcza maksymalnie twarzy. To jest bardzo fajne, że jego potem jak już tam po 15-20 minutach załóżmy, wychodzę z założenia, że zasechł, to go sobie tak mogę nawet odklepać troszeczkę i ta twarz rzeczywiście nie jest taka jakaś wyświecona. Pachnie bardzo ładnie, jest przyjemny, jak go psikam, to go psikam nawet na powieki, wszędzie. Jedyną wadą takiego filtra, i to nie tylko tego, tylko każdego, jest to, że no nie możemy sobie wymierzyć, ile tego tak naprawdę tej ochrony na naszej twarzy ląduje. Ale jak się porządnie napsika, to myślę, że to jest lepsze niż, słuchajcie, nic i dla mnie lepsze niż reaplikacja jakimś noszeniem ze sobą gąbek I tak dalej, i tak dalej. Także bardzo fajny filtr. Kolejna rzecz pielęgnacyjna. Dzisiaj mam akurat związane włosy Bobka, szalony łysy Bobek dziś, więc nie zobaczycie. Ale jest jeden kosmetyk, który pomaga mi, dobra, nazwę to w ten sposób, chociaż nie cierpię tego określenia, wydobyć skręt. <laughs> Nie cierpię tego określenia, serio. Ale jakiś czas temu dostałam paczkę od Be Natural. To jest taka polska marka z kosmetykami właśnie o naturalnych składach. I tam były różne odżywki, maska, był peeling drobnoziarnisty, taki ziarnisty do skóry głowy. I było też coś, co na pierwszy rzut było dla mnie najbardziej niepozorne. Okazuje się, że to właśnie dzisiaj ląduje w ulubieńcach i najlepiej mi się sprawdziło, słuchajcie. To jest regenerująca kuracja na końcówki. To jest do włosów zniszczonych, farbowanych, z tego co widzę, po zabiegach fryzjerskich i kręconych, i wysokoporowatych. To jest emolientowo-humektantowa właśnie taka kuracja na końcówki. I powiem Wam tak, że można tego używać na różne sposoby i ja też to tak używałam. Używałam to na końcówki, jak nie wydobywałam skrętu. Używałam to po prostu też, żeby tak wiecie, no, te końcówki zabezpieczyć. Natomiast ja nie do końca potrzebuję zabezpieczać końcówki. Ja to powiem w ten sposób, bo moje włosy się nie rozdwajają, moje włosy mogą być niecięte latami i one się nie rozdwoją. Taki mam włos, że nie niszczą się po prostu, nie wiem, a bynajmniej jakoś się z nimi nie cackam. No tak, taką mam, nie wiem, taką mam charakterystykę włosów. I głównie i najfajniej sprawdziło mi się właśnie to, jak chciałam mieć włosy bardziej pokręcone, czy fale, bo u mnie kręcone, no umówmy się, są przez pół godziny, a potem robią się z tego fale. Czy jakieś tam lekkie skręcenia, prostują mi się, nie są ani kręcone, wiecie, ani nie mogę wydobyć jakiegoś tam wielkiego skrętu, wiem, że to niby z czasem, ale nawet nie chcę, ani nie są całkiem proste. Moje włosy są takie, że one sobie żyją własnym życiem i jak chcę troszkę, żeby bardziej się skręciły, to im w tym pomagam, ale tak jakby jak one chcą być proste, na przykład mam taką odżywkę, właściwie miałam, bo już jest w denku, która mi je praktycznie prostuje, że są takie lekkie tylko fale. A to jest coś, co mi pomagało je właśnie trochę podsprężynkować. I ja używałam tego na takie, wiecie, osuszone ręcznikiem włosy. Po prostu wyciska się tego trochę. To pokażę Wam, jaką to ma konsystencję. To jest żel po prostu. To jest taki żelik fajny. Można go sobie nawet wetrzeć w ciało. Bardzo przyjemnie też pachnie. To jest taki żel nie tłusty w ogóle, bardzo lekki na włosach, bardzo lekki. To nie jest jak na przykład takie z olejkami do zabezpieczania końcówek preparaty. Nie, to jest żelik. I właśnie, ja sobie zagniatałam włosy i po prostu suszyłam suszarką. Już nawet żaden dyfuzor, nic z tych rzeczy. Tam gdzieś sobie pogniotłam trochę w międzyczasie. I to rzeczywiście sprawiało, że te włosy Trochę lepiej ten skręt trzymały, troszkę dłużej i tak wyglądały fajnie po prostu. Nie były obciążone, ale były wypielęgnowane. Także bardzo ciekawy kosmetyk, fajny kosmetyk. To jest kosmetyk wegański, mamy tutaj olej konopny, olej shea i ceramidy też. Także myślę, że skład jest całkiem spoko. Opakowania są plastikowe, ale są z recyklingu i no, u mnie się to sprawdziło po prostu. Także będę używać dalej właśnie w te momenty, w tych dniach, kiedy będę chciała sobie bardziej te włosy zrobić takie, żeby było jakbym, wiecie, wyszła z morza, bo ja jak skręcam, to u mnie to tak mniej więcej wygląda. Dobra, kolejny kosmetyk do pielęgnacji. Dzisiaj z makijażu będą dwie rzeczy. Jeżeli chodzi o pielęgnację, to coś, co jest cudowne, daje niesamowite takie sensualne doznania aromaterapeutyczne, słuchajcie, i jest bardzo fajnym peelingiem. Peeling z Ritualsa o zapachu Ritual of Karma. Mamy tutaj biały lotos i białą herbatę. Słuchajcie, jeżeli znacie Ritualsa, to wiecie, że oni mają bardzo specyficzne, bardzo ciekawe zapachy i to jest jeden z moich zdecydowanie ulubionych. Nawet się dziwię, jak ludzie piszą, kiedyś w komentarzach czytałam, że Ritual of Mer jest takim świetnym zapachem, bo szczerze to jest ten dawniejszy Ritual of Buddha czy Buddha coś tam. Happy Buddha chyba tak to się nazywało, bo dla mnie ten zapach jest tak totalnie niewyrazisty, przynajmniej na tym etapie, na którym go znam z pianki do mycia ciała, ale to jest kozak, to jest totalny kozak. Piękny zapach. Ritual of Sakura jest też piękny, z wiśnią. A tutaj mamy karmę. Ja nawet nie jestem w stanie opisać. Musicie iść sobie do Sephory albo do Douglasa, bo tam te kosmetyki są. O, już olejku mi się trochę wylało. Tam te kosmetyki są i sobie przewąchać, bo to jest coś, coś, coś wspaniałego. Natomiast jeżeli chodzi o samą formę podania, czyli peeling, to mamy tutaj 300 gram, o ile dobrze pamiętam, 250 gram. I to jest peeling olejkowy, ale to nie jest taki peeling olejkowy na przykład, bo tak, mówimy, że są peelingi olejkowe, ale dla mnie są peelingi maślane i olejkowe. Na przykład peelingi z mokosza są maślane, zostawiają taką warstwę masła, jakbyście się, wiecie, masłem do ciała nasmarowały. Czy peelingi na przykład z 4 szpaków. Natomiast to jest peeling właśnie taki bardziej olejkowy, ale on po oklepaniu ręcznikiem nie zostawia takiej tłustości na ciele. Jest troszeczkę to ciało takie natłuszczone, ale minimalnie, w taki fajny sposób. To jest taki, jakby, nie mogę powiedzieć, że to jest suchy olejek, ale taki nie bardzo tłusty. No tak Wam się staram to wytłumaczyć. I jeżeli chodzi o samą zawartość, to to jest chyba peeling cukrowy, o ile dobrze pamiętam, bo nic mnie nie szczypie, tak, cukrozę. To jest peeling cukrowy. I kiedyś mi jedna z Was pisała, że akurat tej wersji nie lubi, bo ten cukier się strasznie szybko rozpuszcza. U mnie się w ogóle nie rozpuszcza <laughs> prawie, nie wiem dlaczego. Ten cukier na ciele, może myję się chłodniejszą wodą, nie wiem, cukier się szybciej rozpuszcza w ciepłej, zdaje się.
Może dlatego, ale to jest peeling, którego jest dużo, który składa się właśnie z tego cukru głównie. Jest ten olejek, owszem, ale tego cukru jest bardzo dużo i on rzeczywiście, słuchajcie, świetnie peelinguje. To jest taki totalny zdzierak, on doskonale peelinguje i nawet powiem Wam, że jak go używam, to później ręce mam takie gładziuteńkie od spodu, bo to jest taki mocniejszy peeling. Także ja polecam Wam zobaczyć przede wszystkim gdzieś w Sephorze czy Douglasie zapachy Ritualsa. No i ten Ritual of Karma to jest piękny zapach, to jest taki lekki zapach, taki nie że świeży, no nie wiem, coś niesamowitego po prostu. Uwielbiam, uwielbiam tą serię. Dobra, i teraz przechodzimy już do makijażu, do kolorówki i mam dwie rzeczy. Jedną, o której może ja za mało YouTube'a makijażowego oglądam, ale jedna z tych rzeczy jakoś nigdzie mi nie przemknęła na tych większych kanałach, a może ja przegapiłam. I znalazłam ją stacjonarnie, słuchajcie, w Superfarmie, nie wiedząc w ogóle, że coś takiego jest. I jak zobaczyłam na samej dłoni, jak to fajnie wygląda, to stwierdziłam, że bierę, po prostu. I to jest Rimmel. Korektor pod oczy nazywa się Match Perfection. Match Perfect chciałam powiedzieć, dlatego tak dziwnie zabrzmiało. Match Perfection. I to jest Skin Tone Adapting Concealer, czyli korektor, który się dopasowuje do koloru naszej cery. Ja tutaj do końca nie jestem przekonana, czy jakby ktoś z ciemną karnacją go użył, to tak by się dopasował, nie wiem. Ale teraz jestem jak na siebie troszeczkę opalona, ale jak byłam bledsza, czy teraz nawet, no rzeczywiście fajnie się zgrywa z karnacją. I to jest korektor zastygający, ale on ma jakąś taką niesamowitą formułę, słuchajcie. Nawet go dzisiaj nałożyłam. To, co mnie zachwyciło, jak go pierwszy raz właśnie nałożyłam z testera w drogerii, to to, że on tak jakby tak mi wypełnił tutaj, wiecie, zmarszczki, no wiecie o co chodzi, fakturę skóry. I zrobił jakiegoś takiego Photoshopa na dłoni, że ja tak popatrzyłam, a miałam obok inne korektory różnych marek, bo sobie chciałam jakiś znaleźć po prostu. I tak popatrzyłam na ten korektor, popatrzyłam na te inne korektory i tak w ogóle o co kaman. To jest korektor zastygający. To jest też ciekawe. On ma konsystencję kremową, ale taką... No właśnie, ona by się mogła wydawać, że ona jak zastygnie, to będzie taka jak Infallible, jakaś taka sucha, a w ogóle taki nie jest. On się jakoś tak cieniuteńko rozprowadza, tak bardzo cienko i zastyga i wygląda super. On w ogóle nie wchodzi w zmarszczki, on jest praktycznie niewidzialny pod oczami, w sensie niewidzialny, jeżeli chodzi o wpływ na fakturę naszej skóry. Dla mnie oczywiście, bo dla każdego może to być inaczej, ale dla mnie no jest rewelacyjny. Jest po prostu rewelacyjny i śmiem zaryzykować stwierdzenie, że jest lepszy od tego Tarte Shape Tape Ultra Creamy, który moim zdaniem też jest bardzo fajny. Ale to jest niewidzialny korektor, jeżeli chodzi o jego oddziaływanie na fakturę naszej skóry.
Niewysuszający totalnie. Tak jakby skóra wygląda pod oczami zarąbiście. Jeżeli chodzi o krycie, powiedziałabym, że wiadomo, że każdy ma tu swoją skalę. Dla mnie ono jest średnie do mocniejszego. Jest wystarczające po prostu. Ja nic więcej nie potrzebuję. Ja też nie mam jakichś wielkich cieni pod oczami, a nawet jak mam, to wiecie co, nie mam potrzeby zrobienia sobie na blachę nic pod oczami. To jest po prostu bardzo fajny korektor naturalnie wyglądający. Ja mam odcień 005 Ivory, ale z tego co wiem, to on jest właśnie tylko w tym jednym odcieniu. To może być minus. Rewelacja. Kosztuje chyba około 30 zł, 20 paru. Mamy pędzelek tutaj na końcu, widzicie już urąbane wszystko, no to też można uznać za wadę. On jest taki pędzelkowy właśnie w tubce, ale dla mnie totalna bomba. Oczywiście jak się opalę teraz w lecie, to już może być dla mnie troszeczkę za jasne, ale chętnie do niego wrócę jesienią oczywiście. No powiem Wam, że z tych drogeryjnych korektorów, których używam, może nie było ich jakoś strasznie dużo, ale jest najlepszy, po prostu. Bardzo, bardzo go lubię. I ostatnia rzecz na dzisiaj to jest makijażowa rzecz również i to jest coś, co jest, moja opinia jest potwierdzeniem opinii na przykład Maxineczki, która się tym kosmetykiem zachwycała. Ale ja dużo czytam, zdaję sobie sprawę, jakie jest podejście do większych kanałów, że a płacą, a coś tam, chrzani głupoty, a tylko wciska kity i tak dalej, więc nie wiem, mam takie poczucie, że jak coś ja przetestuję na mniejszym kanale, no i umówmy się, na tych moich makijażowych czy tam kosmetycznych filmach nie ma dużo wyświetleń, ale tak jakby chcę Wam potwierdzić pewne rzeczy, że no to nie musi być ściema, bo coś rzeczywiście jest dobre, mi za to nie płacą. Także słuchajcie, Claresa, puder Claresa Blur Super Powder, taniutki puder, polski zdaje się, to jest polska marka, o ile dobrze pamiętam. No i on jest rzeczywiście bardzo fajny, słuchajcie, pięknie wygląda na twarzy. Ja byłam w szoku. Oczywiście ja muszę tutaj dać taką gwiazdkę i powiedzieć, że dla mnie lepszego pudru niż puder z Laury Mercier nie ma. A w tym momencie mieszanka Laura Mercier, ta wersja glow i ta wersja taka matowa, w proporcjach 3/4 tej matowej, 1/4 gdzieś tak tej błyszczącej. Dla mnie lepszego pudru nie ma, który trzyma sebum w ryzach lepiej. Nie ma po prostu. Nie odkryłam, ale ten jest naprawdę świetny. No i ileś tam 10 tysięcy razy tańszy <laughs> pewnie. Jest naprawdę świetny. Mamy dziadowskie opakowanie, takie naprawdę najtańsze, ale sam puder też nie jest drogi. Mamy tutaj taką formę podania. On ma kolor w ogóle taki różowawy, powiedziałabym. To nawet nie jest chyba brzoskwinka, tylko, a może taka brzoskwinka, coś takiego. Puder bardzo drobno zmielony, o wykończeniu takim satynowym, z lekkim... To nawet ciężko to nazwać glow, bo tutaj nie ma żadnych drobin. Po prostu twarz tak wewnętrznym blaskiem lśni, coś w tym stylu. Bardzo fajny. Pięknie wygląda, słuchajcie, i ja go używałam na różnych podkładach, na kremach BB. Wygląda bardzo ładnie, bardzo naturalnie, zero mącznego efektu na mojej karnacji oczywiście jasnej i na moim typie skóry i na tych produktach, których ja używałam, to takie muszę dać zastrzeżenie. Ale no jeżeli sprawdził się osobie z ciemną karnacją, która używa innych pod spód, dajmy rzeczy, i mi się sprawdził, no to coś w tym jest, a puder nie jest drogi, więc myślę, że warto spróbować, bo może Wam po prostu przypaść do gustu. I on bardzo fajnie też wygląda nałożony tylko na pielęgnację. Tak go wczoraj nosiłam, na przykład jak byliśmy wieczorem na kolacji w restauracji, miałam tylko pielęgnację i przypudrowaną właśnie tym pudrem. Jedyna wada, nie utrzymuje jakoś wyjątkowo długo, tak jakby może nie matu, ale tego swojego efektu. Jak dla mnie trochę za szybko się wyświeca. W sensie twarz się wyświeca, ale wydaje mi się, że na przykład w chłodniejszych miesiącach będzie no po prostu rewelacyjnie. Teraz wiadomo, że jest gorąco, bardzo wysokie temperatury, no to może nie ma tak szansy się sprawdzić pod tym względem, ale jest świetny, naprawdę jest świetny. Jakby co, to próbujcie, to jest ta wersja z różowym tyłeczkiem, takim, taka zakrętka biała. No, bomba, potwierdzam to, co mówiła Maxineczka. Bardzo fajny puder. Okej, moi drodzy, i to by było na tyle. Dzisiaj sporo tych rzeczy chyba było, nie wiem ile nawet. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A, to tylko jedna rzecz więcej niż zwykle, bo zazwyczaj daję 5. Także to byli moi ulubieńcy. Ciekawa jestem, czy Wy którejś z tych rzeczy próbowałyście. Jeżeli tak, to napiszcie Waszą opinię. Może się będzie różniła na przykład od mojej. Tego jestem zwłaszcza ciekawa. Rimmela. Kurczę, czy któraś z Was go próbowała? No bo ja jestem, tak jak mówię, zachwycona, a ciekawa jestem innych opinii. Ja jakoś nigdzie w internecie na nie nie trafiłam. Także mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną czas. Jeśli tak, kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!